Proszę Państwa, atrakcja Ustki to umierający wojownik. Dlaczego pokazuję od tyłu? Jest to tarcza. Proszę bardzo. Teraz zobaczymy, jak to wygląda z przodu. Jest to akcent martyrologiczny. Teraz Państwu przybliżę historię tego pomnika i dlaczego to jest ważny punkt programu zwiedzania Ustki. Umierający wojownik. Jest to odlana w brązie postać śmiertelnie rannego wojownika, który nadludzkim wysiłkiem próbuje jeszcze powstać do walki i osłonić się tarczą przed ciosami wroga. Na tarczy pierwsze wyobrażenie usteckiego herbu i upamiętnia 76 mieszkańców Ustki poległych w I wojnie światowej. Napis jest zatarty, ale możecie mi wierzyć, że jest tak właśnie, jak to Wam opowiedziałem. Dzięki. To właśnie ja. No, mamy to.